No siema, tęczowe świry. Witam was w nowym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko w nagrywaniu pójdzie ok i nie będzie żadnych problemów technicznych, bo to jest mój jedyny moment, by to nagrać. Piszcie, jak minął wam weekend, bo mój był dość udany. Byłem w Trójmieście. Oczywiście wiatr był niesamowity. O, jakie święto. I co? I kazano mi wejść na Golgotę, czyli na klif w Gdyni. To nie było super. Nienawidzę chodzić. No ale dzisiaj mam zamiar długo pograć, więc zaczynajmy! Zaczynamy oczywiście deszczem. Klasyk. Kinga ostatnio sobie trochę pobiegała, więc my dalej będziemy sobie gdzieś to, chciałem powiedzieć, trzymać. Realizować. A co? Zepsuł się prysznic, wszędzie woda. Ciekawie zaczyna się ten odcinek, bo zaczyna się od deszczu, zniszczonego prysznica, czyli wszystko z wodą związane. Tablica powiadomień jest pełna i zaczęło się jakieś święto i dostaliśmy tantiem za nasze publikacje Olgierda. Więc tak, Elżbieta jest w pracy, Adrianna Serducho, którą my musimy się w końcu jakoś zająć. Ona, widzę, jakieś umiejętności zaczęła zdobywać przez to, że zaczęła się bawić, więc super. Jest rezolutna, to przypominam, bo nie wiem, czy to było w ostatnim odcinku, ale wiecie, trochę się wydarzyło. Baw się jeszcze jakąś zabawką w sumie i podrośnie ci. Oni są wszyscy smutni, nie wiem z jakiego powodu. Nieobecność rodzica, aha, bo wyszedł do pracy. No, bywa i tak. Z tego co pamiętam, wzięliśmy sobie Kingą wolne. Jak widzicie, Kinga już wygląda o wiele, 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 wiele lepiej. Dużo schudła. No to robi swoje, jak każecie Simowi biegać 5 razy dziennie. I jeżeli chodzi o Kingę, to cały czas ta logika gdzieś tam. Nie będziesz pogłębiała wiedzę, tylko będziesz czytała książkę z logiki. Nie wiem, czy masz ją tu, tu ją masz, więc poczytaj sobie. W ogóle nagrywam to dzień przed egzaminem, czyli egzamin mam w czwartek, więc możecie domyślić, że mam dość spore opóźnienie w odcinku, ale to przez to, że zazwyczaj nagrywam w niedzielę, ale w niedzielę nie było mnie w domu, bo jak już wspomniałem na początku, byłem w Trójmieście, więc nie mogłem nagrywać. I dlatego też było takie, o, wykorzystam ten moment, że teraz tu jest jakiś komunikat i wam doopowiem i dlatego mam też takie opóźnienie i nic się jeszcze nie nauczyłem na ten egzamin, ale nie mam jakoś dużo tego materiału, więc myślę, że ogarnę. I nie mam też za dużej tej sesji, <laughs> więc nie ma się czym przejmować, jeżeli chodzi o odcinki, no ale no ostatnio nie potrafię się kompletnie zorganizować. Jak w grudniu byłem mega zorganizowany, bo musiałem wypuścić mnóstwo odcinków w okresie świątecznym, plus ogarnąć wszystko na święta, ogarnąć dwie imprezy jeszcze w grudniu, bo robiłem w swoim mieszkaniu razem z przyjaciółmi taką wigilię dla przyjaciół oraz Sylwestra dla przyjaciół, więc to były takie dwie imprezy w jednym miesiącu i byłem mega zorganizowany, mega mi to wszystko szło. Tak w styczniu Nie mam nic do roboty poza egzaminem i nagrywaniem odcinków. Naprawdę, nie mam nic innego do roboty. No dobra, mam jeszcze kilka książek do przeczytania, ale jak wiecie, to jest rozrywka, tak? Czytanie książek. A dla niektórych wiem, że nie, ale dla mnie tak, to jest rozrywka, więc no, nie jestem z siebie zadowolony. Mam nadzieję, że luty będzie inny, chociaż mamy połowę stycznia, to może wszystko się odmieni. Dobra, ale wracajmy do odcinka. Wyjęte z kontekstu. Jeśli Olgierd przedstawi publicznie oświadczenie pewnej osoby w sposób nieco wyjęty z kontekstu, będzie mógł przygotować z tego świetny felieton, chociaż wie, że to dość naciągane. Napisz felieton, oczywiście, że tak. Pogorszenie oceny, no typowo. No, bywa i tak. <laughs> Dobra, zobaczmy, co robi mała Ada. W ogóle wiecie co, ja już tak czuję, że Ada będzie dziedzicem. Bo jest taka w ogóle bardziej urocza i taka fajniejsza dla mnie, ale to jeszcze się zobaczy. Ale jakby to jest taki, wiecie, pierwszy taki mój pomysł. Wiecie co, muszę usunąć tą tutaj podłogę, bo jak wczytuję miasto i to widzę, to to mnie tak strasznie denerwuje. Tak strasznie mnie ta podłoga irytowała. Masakra. A, korzystając z okazji. To jak widzicie jest moja galeria. Ja wszystko pousuwałem, co miałem innego tutaj w swojej galerii, bo chciałem jakoś, żeby moja galeria nawiązywała po prostu, wiecie, do mojego kanału na YouTubie. A więc ostatni zapis, jaki macie, jeżeli chodzi tutaj o serduchów, to jak widzicie jest tylko mała Ela. Musiałbym w sumie, nie wiem co jaki czas będę dawał zapis, mogłem tu zapisać jaki to był odcinek mniej więcej, no ale już trudno się mówi. Ale to jest ten dom, o którym wam cały czas mówiłem, tu go za bardzo nie widać. W ogóle uważam, że jak robię zdjęcia do galerii, to powinni wyłączać pogodę, bo akurat wtedy padało w tej mojej rozgrywce. Jak widzicie, to nie jest zbyt spory dom, ale ja bym chciał, żeby on był taki bardziej nowoczesny, widzicie? To jest taki parterowiec z takim dachem, jak pokazywałem, jaki można budować właśnie w serii Jak Grać i my ten dom kupimy. On kosztuje 64 tysiące, a jakby kliknął umieść parcelę, a jest opcja niewyposażona, ale nie wiem ile by to kosztowało. Musiałbym, wiecie, sobie zobaczyć. No ale to jest 64 tysiące, ale bierzcie pod uwagę, że tu jest, wiecie, pełno mebli i to takich droższych, więc to podejrzewam, że będzie o wiele, wiele tańsze, no ale póki co tak to wygląda. To są tylko dwie sypialnie, ale ja mam zamiar to troszeczkę powiększyć, ale to będzie dom w takim stylu. To będzie dokładnie to, co ja sobie zaplanowałem i tak to ma wyglądać. Ale wróćmy do gry. Dobra, mała jest rozgniewana, bo jest bardzo niewyspana i bardzo głodna. Więc jak zwykle wykorzystam opcję, że mogę sobie tutaj wyciągnąć. Jak sobie zjesz, to pójdziesz się zdrzemnąć. Mimo że godzina jest taka nie bardzo na drzemkę, ale ona jest wykończona. O Boże, ten tryb budowania cały czas mnie wzywa. Ona to sama naprawiła? Czy ja kliknąłem za hajs? Będę musiał obejrzeć i się dowiedzieć, bo nie mam pojęcia.
Kindze coś ta logika nie chce się wbić, wiecie? Trochę mnie to denerwuje. Kindze zostało mało umiejętności wychowawczych. Ale coś mi się nie udaje karcić tych dzieci. Tak sobie właśnie zawsze wyobrażałam życie rodzinne, taka rutynka. Oczywiście Kinga stwierdziła, że już skończyła, ale ja jej nigdy nie daję spokoju. Niech chociaż, wiecie, jeden punkt dzisiaj nadgoni. Gdzie ta woda leciała? Mała idzie spać, zanim ona przejdzie ten cały dom, to pewnie padnie gdzieś tutaj pod drogą. No przynajmniej chodzenie jej wskakuje, ale dość szybko. A jak to z załatwieniem potrzeb? Jak się ona troszeczkę się prześpi... O matko święta. Dobrze, niech ona poczyta tę logikę, niech się dokształci ten jeden punkt. A chyba jej jeden punkt brakuje? Nie, dwa. Ale chociaż niech jeden jej się uda. Że jak ona wróci do pracy, jak ta mała już będzie starsza. Dobra, przyjedzie za chwilę. A my dalej będziemy tą logikę męczyć. Wiem, że Kindze się nie za bardzo chce, bo to widzę, ale musimy jakoś to ogarnąć, żeby ona już była do awansu przygotowana. Aha, zdaje się, że wszystkie moje usługi nie są tutaj potrzebne. Pójdę zatem do następnego klienta. Super. Poprawa ocen, super, ale ten koleś po prostu ostatnio jest tak zbagowany, że to mnie aż przeraża. Wiesz co, weź sobie porysuj troszeczkę, to sobie odpoczniesz. Ona cały czas ma tutaj interakcję, zatrudni złotą rączkę. Nie, no okej, fajnie, tak się bawimy. Dobra, przyjdzie Olgierd, to to naprawi. Na razie nikomu się nie chce iść do toalety. Cały czas jestem w szoku, jak jej się udało po prostu tak szybko schudnąć. Ale to super, bo będzie starą babcią, to nie będzie już mogła za bardzo. A naszej Eli rośnie zabawa, rośnie. Mała co tam? Jest smutna i już załatwiła swoje potrzeby. Dobra. Kinga, no trudno. Poczytaj mały trochę, to jej trochę uwaga wzrośnie. Olgierd 440 i Kinga 896. No Olgierd, ja widzę, że jesteś załamany. Pograj sobie może w gry. Olgierdowi się tak nie udało szybko schudnąć. Mniej biegał jednak. O właśnie, naprawili ten bug? Naprawili, bo zaczęła czytać. Teraz jej się ta złota rączka tutaj zbugowała.
Imuye Brigidwa.
O matko. Ach, te simy. Głupie simy.
Birosh Ambuya.
O, ten slogan sprytne simy to po prostu <laughs> jest jakieś przekleństwo tej serii.
Adunda Walake Arashu
Chociaż bardzo ciekawy odcinek nagrał Kosmo o tej inteligencji simów. Nie było aż takiej dużej różnicy w tym, jak ci simowie się zachowywali.
Oskina Bye.
Mała podrosła ci trochę uwaga? No tak minimalnie, ale może się chociaż prześpisz chwilę, kiedy Kinga będzie naprawiała tę toaletkę. A co my mamy w kalendarzu? Miałem te dni lata wymyślić. Okej, Kinga Serducho ma urodziny dzisiaj. To dlaczego ona ma tutaj coś takiego? Maleństwo już dorasta i dlatego ja myślałam, że ja zrealizowałem to. Wiesz co, Kinga, wytrzyj, ogarnij wszystko i potem możesz <laughs> sama sobie przygotować tort. Zawsze klikam piecz.
Ja myślałem, że oni to poprawili. Muszę znowu ten mod ściągnąć, który poprawiał to. Co ty, Olgierd, potrzebujesz? Pisanie książek. Jak już skończysz... Czemu smutno? W pogoni za tanią sensacją. No sorry. Myślałem, że będzie super, ale no wyszło jak zawsze. O, kliknąłem coś niechcący. No trudno się mówi. Kinga, ty nie idź jeść, tylko idź się wykąp. Bo Kinga w tym czasie zrobi przecież ten tort, to sobie potem zjesz. Nawet nie kto zadzwonił. Ale mniej więcej widziałem nazwisko. On? Nie. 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 Też nie. To nie wiem, kto to dzwonił, ale może chcieli zaprosić go do jakiegoś klubu po prostu. Dobra, torcik tutaj. A tutaj świeczki urodzinowe. O, teleportuj się. Wypowiedz życzenie. No dajesz, Kinga, pora na starość. Trochę tak utyła, zauważyliście? Był taki moment, że było widać jaka poza. Dobra, to zawołaj wszystkich. Ty jesteś głodna. O właśnie, więc sobie weź. Elka też sobie weźmie. A Olgierd na razie niech on tam... No wróć do pisania. Niech on popisze tę książkę. Jak mu się to już wszystko zrobi, wypełni do pracy, to wtedy ogarniemy. Kinga, posprzątaj wtedy. Jak już ogarniesz, to myślę, że Elżbieta skończy jeść i zacznie odrabiać lekcję, to jej trochę pomożesz. A jak mała z toaletą? No już trochę by można było ją zacząć uczyć, nie? Gdzie ona idzie odrabiać te lekcje? O jest. Dobra, więc tak. Pomóż przy odrabianiu lekcji. Gorzej ostatnio mi bardzo z tymi rzeczami. To może ja ją nauczę słowa przepraszam, jak już odrobi lekcję.
Snoosh.
Chociaż troszeczkę jej wzrośnie i ten super rodzic będzie taki lepszy. Znaczy się szybciej to wykonamy. Co to później jest? Trenerka charakteru. Pomaga dziecku w odrobieniu lekcji, więc musimy to szybko zrobić, żeby można było osiągnąć czwarty poziom umiejętności wychowawczych i skarć.
Zimze Dakota.
To byśmy musieli chyba przymusić Elżbietę do robienia złych rzeczy. No dobrze, skoro trzeba, to trzeba. Tu było coś takie, zachowuj się niesmacznie, beknij. Już tam z tym przepraszaniem. O, wychowawcze. Zakaz bekania jej zrób. <laughs> Maniery jej wzrosły. Co ty może wykrzycz zakazane słowa? No to będzie szybkie. Wychowawcze, dyscyplinuj za niedawne stanowcze, zakaz wykrzykiwania, zakaz wykrzykiwania zakazanych słów. Było dwa razy było. Co ty jeszcze możesz zrobić? Nie wiem. Jest opcja rób bałagan, ale boję się, że ona będzie to wtedy robiła notorycznie. I właśnie, i ona pójdzie na... A nie, poszła tu. Nie baw się z deszczu, podejdź tutaj.
Wychowawcza, dyscyplinuj za niedawne zachowanie, stanowcza. Wykaż rozczarowanie robieniem bałaganu, baraganu, baraganu, dokładnie baraganu. Nie rób więcej baraganu. Udało się jej, czy nie udało się? Dobra, mamy 3 na 5, więc na dzisiaj to starczy. Idziesz spać, tak, ty też, a dzisiaj chcę siku. No jest 23 w sumie. Jak się załatwisz, to spać. Wiesz co, Kinga? Naucz jeszcze małą korzystać z toalet. O, widzicie, teraz w tym stroju mega widać, że schudła. Co oni robią? I żadny krąż. O, Kinga już dobrze wygląda w tym swoim stroju z tą koszulką. Ale na koniec odcinka zajmę się ich przebieraniem. No, mało zdobywa umiejętność nocnika, więc potem mogą wszyscy pójść. Albo nie mało, jeszcze coś dam do zjedzenia. Weźmie sobie kawałek i pójdzie spać. No, Kinga, Kinga, spać, spać. Nowy dzień Olgierd zaczął od godziny 6, dlatego że toaleta go wzywała. Ale to może i dobrze. Może przygotuję jakieś śniadanie. Ja nie kazałam Kindze wyczyścić tego? Kazałam, no ale wyszło jak wyszło w ogóle. Syf jak niesamowity. Dobra, wiesz co, Olgierd, to ty jednak posprzątasz z rana. Mimo że <laughs> Elka stwierdziła, że sobie zje tort, to niech zrobi to śniadanie. Ja zawsze wrzucam do lodówki, wiecie, potem są jakieś dania gotowe i mogę sobie coś tam zjeść zawsze. Ale tak, Kinga weźmie dzień wolny. Praca. Weź urlop. Nie urlop, a nie taki. No, chciałbym taki, ale to później jak już będziecie mieli dom. Praca. Weź dzień wolny, kariera biznesowa. Do łazienki, szybko, szybko.
Asha
Pierwszy raz one chyba w ogóle rozmawiają.
Boara.
Ale kontakty mają spoko.
Nima Shorb Sush Vela.
No, Elka, sorry, siostra cię zlała. O, zaczęły się przyjaźnić, jak super. A możesz ją zacząć skarcić? Ja teraz szukam, wiecie, o, zawieszka. Teraz szukam, wiecie, powodów, żeby tutaj... Ale nie mam powodu. <laughs> Nie mam powodu, żeby ich... O, poszli wszyscy. Nie mam powodu, żeby ją tutaj skarcić. Chociaż... No ale co, jeżeli ona puści bąka, to ja mogę na takie dziecko nakrzyczeć, tak jakby, wydaje mi się, że dziecko tak jakby nad tym nie panuje. Ale zobaczmy. O, idzie. Dobra, to ty jeszcze coś możesz zrobić. No to sobie, beknij sobie. O, masakra, jak głośno. No i zrób to samo. I super, o to chodziło, bo teraz będziemy pomagać, wiecie, w tych... Naprawdę? A nie. To umiejętności wychowawcze się zaliczyły. No to normalne, no bo mamy to. Co mi się dzisiaj tak buguje? Więc mamy tak, pomagaj dziecko w odrabianiu lekcji przez 4 godziny, czyli teraz po prostu wraca Ela, to pomagamy. No i też Adrianna za chwilę będzie tutaj starsza, więc też jej pomożemy. Umiejętności wychowawcze to wiadomo. Miej dziecko ze skłonnością do wartości kwalifikujących się do przypisania cechy. Czyli ona by musiała być jakaś Jakby musiałaby mieć... O Jezu, nieważne, poczekaj na przerwę. Musiałaby na przykład mieć tutaj odpowiedzialności bardzo dużo. O Jezu, jak ona jest straszna. Żeby można było powiedzieć, że jest tam, wiecie, odpowiedzialna i dadzą jej tam cechę. No to będzie chyba jedno z trudniejszych, bo myślałam, że to się zrobi, a jednak moje dzieci są okropne. No tak, bo ja jej kazałam bekać i one nic nie robią. Stówka wpadła. Dobra, Kinga, pobiegaj szybko, bo jak pobiegasz, to będziesz uczyła małą korzystać z toalety. Tylko ty pewnie tego zapomnisz do tego czasu i nie wiem, gdzie pobiegłaś, ale tam jesteś. Dzięki za życzenia. Już? Naprawdę? Nie, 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 nie. Nie, <laughs> nie rób tego. No. Ale chyba jak będzie miała punkt... A nie. Dlaczego? Aha, bo jej punkt od tych zabawek był. B, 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 b. Szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Słowo jeps mnie bawi w tych Simsach. Dobra, wyczyść, weź ten kąpiel z bąbelkami. I dużo dzisiaj zrobiłaś. Mała, wracaj do układania. A dlaczego nie masz kształtów? Aha, nie masz myślenia. No ale gdzieś tu był tablet, nie? No dobra. Tak to wygląda na tę chwilę. Nie jest jakoś super, ale... Ile masz jeszcze dni? No ona jest na początku w sumie, więc jest sporo. Nie ma czym się przejmować tak naprawdę. Dobra, Kinga, ty ogarnęłaś to, więc ty wracasz do twojej ulubionej książki z logiki. Jeszcze jesteś zainspirowana, rozbawiona, więc w ogóle super ci dzisiaj pójdzie. Nie chciała mi skończyć się kąpać w tej wannie, musiałam sam to anulować. W ogóle cały czas mnie wkurza, że ma tutaj zatrudnić złotą rączkę. O Jezu. Masakra jakaś. No ale trudno. A tu idzie włączyć aurę emocjonalną, bo to jest właśnie mebel z kariery Olgierda. Myślałam, że to zadziała. Czemu tak się świeci? Że szybciej? Poprawa ocen, super. Wracaj do domu. I ta tęcza. No mówiłem, tęczowe świry. Idź w czymś się tam baw, nie wiem czym sobie wybierz. Ile ma w ogóle różnych nastrojników i jest skupiona, i jest spięta, i jest smutna, i jest pobudzona, i jest pewna siebie, no 5 rzeczy naraz. Wahania nastroju. Matka chociaż ustaliła, że bardziej jest rozbawiona niż zainspirowana, a mała? No mała jest pobudzona na szczęście, ale wiesz co, mała, skoro jesteś taka pobudzona, to weź to myślenie, żebyś mogła... Myślenie to było te klocki, tak? Nie. A rysuj z lamą, nieważne. I tak masz wszystkich punktów mało, więc co byś nie zaczęła, to będzie okej. A ona tu się bawi tym? Przy tym może sobie tak siedzieć? Nawet nie wiedziałem. No dobra, niech sobie robią co chcą. Kinga, ty nie skończyłaś, wiesz o tym? Bo ona tego punktu wciąż nie nabiła, nie wiem czy wiecie. Mamy już 8000. Tylko że musimy pamiętać, że przyjdą rachunki, nie? Sprzedaj wszystko, Olgierd, zrób to. Bo ja wciąż o tym zapominam, a wiem, że ty to zrobisz. O, Elżbieta ma już 5. poziom kreatywności. Nie dzwoń do nas. Okej. No, bo on nie pójdzie tutaj. On nie dostał... A, bo on nie dostał awansu, bo tam mieliśmy dużo akcji, że spadła nam ta ocena. Jak się wykąpiesz, to musisz podlać. No niestety trzeba się zająć tym ogrodem, bo idzie nam dość słabo. No czytaj dalej to.
Co? Zrobiła sama tą pracę domową, nie przypilnowałem tego. No tak, bo ona... A jak zrobisz uzyskaj dodatkowe zaliczenie, to możesz jej pomóc? Pomóż, pomóż teraz szybko, odkładaj to. Teraz chcę, żebyś przestała. No widzicie, jak chcę, żeby ona przestała, to ona tego nie odłoży. Zanim ona się ruszy, to ty skończ. A miałeś mieć przez godzinę, tak? 4 godziny, no właśnie, to nie potrwa godzinę. O, jedna wpadła. Może dwie? Dwie, dwie? Nie. Ale już ma blisko tutaj punkt, więc jest okej. Mała, czemu jesteś rozgniewana? O, idealny moment. Olgierd, bierzesz małą i nieważne są krzaczki teraz. Podlejesz potem. A właśnie skończyłeś. Nauczę korzystać z toalety i będziemy mieli bańki. Sam chcesz skorzystać. Aha, odkłada już ją. Możesz to zrobić? A, bo mała stwierdziła, że se padnie. Nie, nie rób bałaganu. Nie leć z nóg. Olgierd, szybko. Nauczyła się tej logiki Kinga, bo coś mi migło? Nauczyła się. Dobra, to jeden poziom został. Zrobicie to? Idzie, co prawda zaraz się posika. Wampirzyca do nas przyszła, niech sobie tam czeka. A to ty masz tak nisko. <laughs> Ona też. Kinga, idź sikać, póki oni tutaj ten. Żebyś nie zajmowała łazienki, jak Olgierdowi się już będzie chciało. No jedz, mała. <laughs> Muszę się nią samemu zająć, bo oni tego nie zrobią. O nie, śmierdzą te naleśniki, no ale już trudno. Zjesz je, czy je odłożysz? O, masakra jakaś. Co się tu dzieje teraz? Co się tu dzieje? A, bo ona teraz poleci z nóg. Dobra, ja już ją ignoruję. Kinga, weź sobie kawałek i idź spać. Olgierd, idź sobie po prostu spać. Już wiem, że jesteś padnięty. Kinga, idź spać, a ja się tam małą zajmę. Żadne robienie bałaganu. Bierz kawałek ciasta i mnie nie denerwuj. Olgierd, czy ja ci nie kazałam iść spać? Kazałam, więc dobranoc. Mała jest okej. Kinga, ja tobie też kazałam iść spać. Dobra, Kinga wzięła dzień wolny, a Olgierd ma chyba dzisiaj wolne, z tego co pamiętam, tak. Więc ma dzisiaj wolne, więc trochę sobie odpocznie, czyli posprząta te wszystkie rzeczy. Dlaczego cały czas pada? Latem też będzie padało? Mam jakąś książkę do wydania? Coś tam mamy, nie? Może ty najpierw napiszesz te książki dzisiaj. Mamy coś jeszcze? Dobra, weź sobie coś stąd. Żadne robienie bałaganu. A potem skorzystaj z nocnika. Kinga wstanie, to tutaj ogarnie porządki i wszystko tutaj posprząta, a potem nagotuje jakiegoś jedzenia. Kontrolowanie emocji, bo ona tam miała bardzo mało, więc... Ale po prostu tak się dużo dzieje, tyle rzeczy jest do zrobienia. Kindze nawet jakieś punkty wskakują, nie wiem z jakiego powodu. Jak ona zje, to wiecie, ja sobie zrobię reset sim, bo ja tu widzę, że... O, zjadła. I super, dobra. To Kinga teraz tak. Sprzątnij.
Sprzątnij, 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 sprzątnij. Czy pisanie ci podniosło? Nie. Napisz kolejny podręcznik treningu. Mała idzie co robić. Krążyć. Krążyć sobie możesz, bo nie pada teraz. Trzeci poziom poruszania się. Elżbieta jest jedną z najlepszych uczennic, więc super. A Kinga teraz poda obiad. Kluski z czosnkiem. Olgierd zrobi kąpiel dla Adrianny w międzyczasie. Spadaj, no dajcie żyć dzisiaj z tymi telefonami. Kinga w ogóle nie biegała, nie? Chyba tylko raz w tym odcinku. No to mało jak nas na poprzednie. Ale ja tutaj naszą Elkę muszę pilnować, żeby ona się nie zabrała za, wiecie, sprzątanie. <laughs> Za sprzątanie może się zabrać, żeby się nie zabrała za lekcję. Ty weź porcję, ty weź porcję, ty weź porcję i ty weź porcję. Pierwszy raz chyba będzie tak, że właśnie zjedzą wszyscy naraz. Nie mamy nawet stołu, żeby razem usiąść. No ale wiadomo, zbieramy na dom. Odkładamy. Olgierd, ty się załatwisz, weźmiesz kąpiel, wyczyścisz i wytrzesz wszystko związane z łazienką. Kto to był i kto to zrobił? Zaczęli sobie wszyscy gadać dzisiaj. Co to się wydarzyło? No, śmierdzisz, ale musisz odrobić lekcję teraz, które Kinga ci pomoże. Piąty poziom, więc zrealizowaliśmy? Nie, musimy mieć szósty. Nie, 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 nie. A, bo ona skończyła, dobra, okej. No to wtedy możesz iść do łazienki. Jak już się załatwisz, to podejdź tu. Albo nie, bo ty nie jesteś jakoś zmęczona, więc uprawiaj jogging, a ty chodź do łazienki szybko. Odkładaj tego tam dinozaura, czy co ty tam masz, Elka, i... A Olgierd potem zajmie się graniem. Mała jest ogarnięta, będzie sobie potem układała dalej. No i dzisiaj jakoś mi wychodzi. A ty sobie pooglądaj programy dziecięce, jak się wykąpiesz. A! Zrobiłem ci kąpiel, ty wzięłaś prysznic i go nie dokończyłaś. Okej. Dobra, no skoro tak, to tak. Kinga pobiegała, więc weźmy sobie gorący prysznic. Sąsiadka przyszła. Pancakes. Romantyczne? No powitaj ją. Jak już przyszła. Ale i tak musisz wziąć prysznic, bo śmierdzisz. No warto mieć jakąś sąsiadkę. Boże, Ada, jaka ty jesteś dzisiaj szczęśliwa, aż jestem w szoku. Wszyscy jakoś tak dzisiaj łatwo mi to poszło. Pan ogląda i się bawi naraz. Nie wiedziałam, że tak można, ale okej, jeśli można i to działa, no to super. Olgierd, już dosyć tej zabawy. Sprzedaj wszystko, bo my tutaj zbieramy gotówkę. Wiecie co, mi się wydaje, że nam wystarczy ogólnie jakieś 20 tysięcy. Może uzyskać dodatkowe... A nie, ona nie skończyła odrabiać tych lekcji. Widzisz, ty możesz jeszcze jej pomóc w odrabianiu. Żebym ja to widział. Czy nam wskakuje? Bo to wszystko zasłania mi mikrofon. Ej, to się nas... Zrobiło nam się. Stała się odpowiedzialna, bo sama z siebie robiła. Jak super. A myślałam, że to będzie najtrudniejsze, a to nam poszło <laughs> najszybciej. To tak krzyczy.
A to ty tak dyskutujesz. Nie, żadne robienie bałaganu. Możesz sobie, jak chcesz rysować, to rysuj z lamą. Jej się oczywiście tutaj zawiesiło, ale zobaczmy, jakie umiejętności wychowawcze. 10%. Tą rutynką u serduchów zakończamy ten odcinek. Elka znowu śmierdzi i to strasznie. No ale cóż, bywa i tak. Ja sobie gdzieś między odcinkami zmienię stroje wszystkim. A wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do komentarzy i subskrypcji mojego kanału oraz lajkowania moich publikacji, co zwiększa mi zasięgi. Ja jestem szczęśliwszy, wy jesteście szczęśliwsi, bo robię więcej materiałów, więc macie co oglądać. Do zobaczenia w następnym. Cześć!